Witajcie, witajcie w tym filmie dotyczącym życia po śmierci, a właściwie nie życia po śmierci. Biblia jest całkowicie jasna w tym temacie. Mówi, że ludzie po śmierci po prostu przechodzą w stan niebytu, nieświadomości. Nie myślą, nie czują, nie, nic nie robią, nie, nie słyszą, nic nie widzą. Pamiętajmy o tym, co mówi Księga Kaznodziei, dziewiąty rozdział, piąty werset, piąty i szósty w zasadzie. Żyjący bowiem wiedzą, że umrą, ale umarli o niczym nie wiedzą. Nie mają już żadnej zapłaty, gdyż pamięć o nich uległa zapomnieniu. Tak samo ich miłość, nienawiść i zazdrość już zginęły i już nigdy więcej nie będą mieć udziału we wszystkim, co się dzieje pod słońcem. To samo jeśli spojrzymy sobie na przykład na Psalm sto piętnaście, werset siedemnasty, gdzie jest napisane: umarli nie będą chwalili Pana, czy w oryginale Jahwe, ani nikt z tych, którzy zstępują do miejsca milczenia. Więc no jest to zupełnie oczywiste, że po śmierci nie ma nic. Poza tym, jak spojrzymy sobie na wszystkie historie biblijne, przykłady biblijne ze zmartwychwstania, którego dokonał Jezus Chrystus, żadna z tych osób nie opowiadała żadnej historii spoza grobu, tego co robiła, co się działo po śmierci, co widziała, gdzie była, czy była z Bogiem, czy nie była z Bogiem. No kompletnie nic, nie mamy absolutnie żadnych informacji na ten temat. Dlaczego? No, dlatego, że no nie mogli nic opowiedzieć, bo stan umarłych to jest stan kompletnej nieświadomości. Stan, który jest porównywalny do snu. Jezus Chrystus nigdy, nie mówiąc o śmierci, nie użył słowa śmierć. Zawsze mówił zasnął, zasnęła. Popatrzmy sobie na przykład na historię Łazarza. Historię tą znajdziemy w Ewangelii Jana w jedenastym rozdziale, gdzie Jezus mówi uczniom o Łazarzu tymi słowami: Łazarz, nasz przyjaciel, śpi, ale idę go obudzić ze snu. A uczniowie odpowiedzieli: Panie, jeśli śpi, będzie zdrowy.
No, uczniowie myśleli, że, że <laughs> Jezus Chrystus ma na myśli naturalny sen, ale on miał na myśli po prostu sen śmierci. O tym czytamy dalej, ale Jezus mówił o jego śmierci, lecz oni myśleli, że mówił o zaśnięciu zwykłym snem. Po, po, poza tym zastanówmy się tutaj nad taką kwestią, że skoro Łazarz był człowiekiem, nazwijmy to bogobojnym, wiernym Bogu, był bardzo bliskim przyjacielem Jezusa, no to jeżeli poszedł, właściwie poszedłby do nieba zgodnie z oficjalnymi naukami Kościoła, między innymi katolickiego, poszedłby do nieba i jako wierny Bogu zasiadłby <laughs> pewnie po prawicy Boga. No ale Jezus Chrystus go przywraca do życia. Po czterech dniach Łazarz wstaje, nie dość, że nie mówi kompletnie nic o tym, co widział, no to jeszcze jakie to by było okrucieństwo ze strony Jezusa Chrystusa, żeby z, z nieba, <laughs> gdzie no, cieszył się już, już tą Bożą miłością, gdzie już był daleki od wszelkiego cierpienia, chorób i wszystkiego i nagle znowu Jezus Chrystus go sprowadza tutaj na ziemię, żeby przez to wszystko przechodził i znowu umierał? Hmm. No ciekawe, ciekawe to jest, nie uważacie? Poza tym spójrzmy też na, na reakcję siostry Łazarza Marty, na słowa Jezusa Chrystusa, który nawiasem mówiąc nie pocieszał ją słowami, nie wiem, nie martw się, jest już w lepszym świecie, jest u Boga. Tylko powiedział w jedenastym rozdziale Ewangelii Jana, dwudziesty trzeci werset, Twój brat zmartwychwstanie. I czy ona się zdziwiła? Bo była przekonana, no jak to zmartwychwstanie, przecież on jest w niebie. Nie. Odpowiedziała mu, wiem, że zmartwychwstanie. Przy zmartwychwstaniu w dniu ostatecznym. Dlatego śmierć w oczach Boga to jest sen. To jest nieświadomość. Stan, w którym człowiek się znajduje bez jakiejkolwiek... No, no nic nie robi, nic nie robi, nie jest w stanie nic nie robić, nie jest w stanie nic mówić, nie, nic nie słyszy, no po prostu, no zresztą no wiecie, no jak śpicie, no to wiecie, w jakim jesteście stanie. I teraz, jeżeli spojrzymy sobie na przykład na, znowu na Księgę Kaznodziei, dwunasty rozdział, siódmy werset, mamy tam powiedziane, co się dzieje po śmierci. Wtedy proch powróci do ziemi, jak nią był, a duch powróci do Boga, który go dał. I teraz, jeśli sobie spojrzymy na tekst, który mówi o stworzeniu człowieka. Otworzę sobie tutaj Biblię na Księdze Rodzaju, drugi, wer-, drugi rozdział, przepraszam, siódmy werset, gdzie mamy napisane: wtedy Pan Bóg ukształtował człowieka z prochu ziemi, tchnął w jego nozdrza tchnienie życia. I uwaga, człowiek stał się żywą duszą. Określenie dusza w Biblii oznacza człowieka składającego się z prochu ziemi, czyli ciała, i mającego w sobie tchnienie życia od Boga. Bez tego tchnienia nie żyjemy. Nie wiem, mnie to się trochę tak kojarzy, że <laughs> jak mamy, nie wiem, jakiś sprzęt elektroniczny, o, czy, czy telefon komórkowy. W momencie, kiedy nie ma on prądu, kiedy wyładowuje mu się bateria, po prostu jest martwy. Żeby mógł funkcjonować, musi mieć prąd, czyli to tchnienie, tchnienie, tchnienie życia. Sam w sobie, samo sobie ciało nie istnieje, tak samo jak sama ta energia życiowa, którą dostajemy od Boga, nie istnieje. Ponadto, jeżeli spojrzymy sobie na Księgę Rodzaju, tym razem rozdział pierwszy, dwudziesty pierwszy werset. Tylko uwaga, ja tutaj przeczytam tłumaczenie polskie. Bóg stworzył wielkie wieloryby i wszelkie pływające istoty żywe. Ale jeżeli spojrzycie sobie na dosłownika Stronga, dostępny zresztą na internecie jest, bardzo przydatny, ponieważ mamy wyrazy hebrajskie, które zostały użyte w oryginale. No to jak spojrzymy sobie tutaj na te istoty żywe, to to słowo istota żywa, istota przetłumaczone na polski, tak naprawdę w oryginale to jest dusza, żywa dusza. Zatem to określenie żywe dusze nie tylko tyczy się ludzi żyjących, ale również zwierząt. Czyli innymi słowy, dusza to jest po prostu istota żywa, istota żyjąca, człowiek, zwierzę składające się z ciała i tej energii życiowej, którą dostał od Boga. Niestety, no niestety, no powiem wprost tutaj, chrześcijaństwo czy masoneria chrześcijańska zaszczepiła w ludziach tę, tą ideę, że po śmierci dusze ludzkie czy, czy no jakaś tam postać człowieka po śmierci gdzieś tam sobie żyje. No i teraz tu mamy opcji wiele, bo albo żyje w w niebie, bądź też żyje w piekle, bądź gdzieś tam w jakimś innym wymiarze, bądź też powraca z powrotem do, do ciała, czyli reinkarnacja. Zatem można by było powiedzieć, że, no, że człowiek jest po prostu nieśmiertelny. No skoro jego dusza jest nieśmiertelna, no to sam człowiek też jest nieśmiertelny. Bo tak naprawdę czym, czy samo ciało jest człowiekiem? No nie, bo nasze myśli, nasze, nasze serce, nasze wspomnienia, no to wszystko jakby zawierałoby się w tej duszy, która gdzieś tam sobie idzie, czyli człowiek w postaci duszy jest po prostu nieśmiertelny. Co jest po prostu no, zwykłym kłamstwem. Tak jak czytaliśmy te wersety, człowiek po śmierci po prostu jest nieświadomy, nie istnieje. Inaczej jest w stanie, można powiedzieć, takiego niebytu. Ten dech życia pożyczony nam przez Boga po to, żebyśmy mogli żyć, wraca do Niego. On nie jest nasz, nie należy do nas. Teraz, gdyby yy, <laughs> było tak, że to no, kłamstwo na temat życia, życia po śmierci, życia wiecznego, no bo to jest, tak jak mówiłam, wieczne życie, nieśmiertelna dusza, było prawdą, no to zadajmy sobie pytanie, po co Jezus Chrystus zmartwychwstał? No, mówiąc wprost, mógł sobie po prostu oszczędzić cierpienia, przyjścia tutaj na ziemię, przechodzenia tego wszystkiego, przez co przechodził, prześladowań, a na końcu no, okropnego cierpienia fizycznego i emocjonalnego. No to po co to wszystko? I po co potem zmartwychwstał? Skoro, jak mówią religie chrześcijańskie, w większości, bo nie wszystkie, nie tylko zresztą religie chrześcijańskie, umieramy i nasza dusza wychodzi z ciała jako nieśmiertelna i gdzieś tam żyje, idzie w jakieś miejsce, czy idzie gdzieś tam w jakimś, w jakiś wymiar. Przecież Biblia no, wielokrotnie mówi o tym, że nastąpi zmartwychwstanie i to, co powiedziała Marta, siostra Łazarza, do Jezusa, kiedy Jezus pocieszał ją słowami: nie martw się, twój brat zmartwychwstanie, a ona na to powiedziała: wiem, że zmartwychwstanie w dniach ostatnich. Ta informacja dotycząca zmartwychwstania jest w wielu miejscach w Nowym Testamencie, również w Starym Testamencie, w Księdze Daniela dwunasty rozdział, drugi werset czytamy, a wielu z tych, którzy, no właśnie, nawet nie umarli, tylko mówią, śpią w prochu ziemi, obudzi się. Nie? Jedni do życia wiecznego, a drudzy ku hańbie wiecznej i wiecznej pogardzie. Czy Ewangelia Jana, szósty rozdział, trzydziesty dziewiąty i czterdziesty werset. A to jest wola Ojca, który mnie posłał, abym nie stracił nic z tego wszystkiego, co mi dał, ale bym to wskrzesił w dniu ostatecznym. I to jest wola tego, który mnie posłał, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Także tu nie jest tak, że my umieramy i idziemy gdzieś tam. My śpimy i my zostajemy wskrzeszeni w dniu ostatecznym. Mało tego, jak przeczytamy sobie w pierwszym liście do Koryntian, piętnasty rozdział, werset, no na przykład pięćdziesiąty pierwszy. Oto oznajmiam wam tajemnicę, nie wszyscy zaśniemy, ale wszyscy będziemy przemienieni. I pięćdziesiąty drugi. W jednej chwili, w mgnieniu oka na ostatnią trąbę zabrzmi bowiem trąba, umarli zostaną wskrzeszeni, niezniszczalni, a my zostaniemy przemienieni. No i w kolejne wersety. To bowiem co zniszczalne musi przyodziać się w to, co niezniszczalne, a to, co śmiertelne, przyoblec się w nieśmiertelność. Czyli zmartwychwstanie jest w ciele, tylko w ciele podobnym do tego, które mamy, ale w ciele bezgrzesznym, w ciele, w ciele, można było powiedzieć, w ciele chwalebnym. No to co? No to w takim razie zgodnie z tą nauką, że umieramy, każdy, kto umiera, wychodzi z niego dusza, idzie gdzieś tam, no i co? I potem ta dusza będzie tu wracała, <laughs> żeby <laughs> przyoblec się w niezniszczalne ciało. No przecież to nie ma kompletnie sensu. Ponadto ci, którzy twierdzą, że nasza nieśmiertelna dusza wędruje sobie gdzieś tam i żyje gdzieś tam, no, no pomijają no po prostu centralny aspekt tego, co mówi Biblia. Tego, że właśnie z martwych wstaniemy kiedyś. Ci, co zamarli, zmartwychwstaną. Ci, którzy będą żywi w trakcie drugiego przyjścia Jezusa Chrystusa, o czym zresztą też się nie mówi, no ale to jest inny temat. Tak jak czytaliśmy w pierwszym liście do Koryntian, będą, no będą przemienieni, będą zabrani. I teraz pamiętajmy sobie, znaczy pamiętajmy tutaj o słowach Jezusa w Ewangelii Jana, jedenasty rozdział, dwudziesty piąty werset. I powiedział do niej Jezus: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem.
Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, będzie żył. Twierdzenie, że ja umieram i, i idę jako nieśmiertelna dusza, no większość ludzi idzie do nieba, to jest inna kwestia, no ale powiedzmy dobra, do nieba, do piekła czy gdzieś tam. No jest kompletnie odstawianie na, na bok Jezusa, no i kwintesencji Jego, Jego Ewangelii. Co jest nagrodą dla, dla osób, które wierzyły w Jezusa, które żyły jak Jezus, które dały Mu całe swoje życie? No właśnie to, ta nagroda, że dostają życie wieczne po zmartwychwstaniu. No to jak możemy mówić, że, że my umieramy i żyjemy sobie wiecznie? Gdzieś tam. Dobra, nawet, nawet w piekle. No ale i tak ci, co żyją w piekle, i, znaczy ci, co <laughs> będą żyć w piekle, i tak myślą dobrze, kiedyś Bóg, który jest miłością, sprawiedliwością i nie będzie patrzył na, na cierpienie, kiedyś po prostu i tak wybaczy tym ludziom. No to jest kompletnie w ogóle inna doktryna. To w ogóle nie jest doktryna biblijna, to nie jest to, czego uczył Jezus. Także musimy, musimy to zrozumieć, no bo po co ja w takim razie mam żałować za swoje grzechy? Po co mam się zmieniać? Po co mam wierzyć w Boga, naśladować Jezusa Chrystusa? No po co, skoro i tak będę żyła sobie po śmierci? Gdzieś? No zrozummy, że Jezus jest życiem. Jezus jest zmartwychwstaniem. Nie ma innej drogi. Także ta wiara w, w, w nieśmiertelną duszę, no to jest po prostu fałszywa, fałszywa doktryna, fałszywa nauka, która no została po prostu wprowadzona do religii chrześcijańskiej, tej prawdziwej religii chrześcijańskiej. No i miliony ludzi w to wierzą. No niestety ku własnej zgubie, ku własnemu zatraceniu. No bo jeżeli sobie nie uświadomimy tego, że my dostajemy życie wieczne i zmartwychwstajemy dzięki Jezusowi Chrystusowi, spełniając warunki, o których mówi Biblia.
Żyjąc jak Chrystus. A jak żył Chrystus? Zachowywał przykazania Boże wszystkie. Miłując Boga, miłując bliźniego. Jeśli tego nie zrobimy, nigdy nie zostaniemy wskrzeszeni do życia, ale na potępienie. Także to powiedzenie słynne, jak ktoś umiera, że jest teraz w lepszym świecie, nie cierpi, siedzi wkoło Boga, nie wiem, no cieszy się jakimiś tam y, dobrociami w tym innym, innym życiu, lepszym życiu. To jest nieprawda, bo jedyną drogą do nieśmiertelności jest Jezus Chrystus. Żeby przejść do tego lepszego życia, musimy żałować za nasze grzechy i zacząć żyć bezgrzesznie. Tylko wtedy Jezus Chrystus da nam życie wieczne. Nie inaczej. Gdzie jest w takim razie, no jeszcze raz powtórzę, ta logika, że idziemy, nasza niezniszczalna, nieśmiertelna dusza idzie do nieba czy piekła, gdzieś tam żyjemy, a potem co? Potem wracamy tutaj na ziemię i ci dobrzy dostają niezniszczalne ciało i w tym niezniszczalnym ciele żyją wiecznie, a ci drudzy co? Dostają swoje ciała i, i co się z nimi dzieje? Tutaj czytaliśmy, że z martwych wstają ku hańbie i wiecznej pogardzie, zgodnie z Daniela dwanaście dwa albo zgodnie z Jana pięć dwadzieścia dziewięć. Ci, którzy źle czynili, na zmartwychwstanie, na potępienie. I teraz co się z nimi dzieje? Jak sobie przeczytacie Apokalipsę dwadzieścia, werset pięć sześć. Inni z umarłych nie ożyli, aż się dopełniło tysiąc lat. To jest pierwsze zmartwychwstanie. Błogosławiony i święty ten, kto ma udział w pierwszym zmartwychwstaniu. Nad nimi druga śmierć nie ma władzy. A teraz co to jest, co to jest ta druga śmierć? O tym możemy przeczytać w objawieniu, czyli Apokalipsie, rozdział dwadzieścia jeden, osiem. Ale bojaźliwi, niewierzący, obrzydliwi, mordercy, rozpustnicy, czarownicy, bałwochwalcy i wszyscy kłamcy, czyli ci, co łamią Boże przykazania, będą mieli udział w jeziorze płonącym ogniem i siarką. A co to jest jezioro płonące ogniem i siarką? Czytamy dalej. To jest druga śmierć. No to coś tu nie gra, jak można się zorientować. Okej, czyli dusza nieśmiertelna idzie, idzie do nieba i do piekła, czy gdzieś tam, następnie wraca tutaj na ziemię, z martwych wstaje znowu w ciele, jedni idą na drugą śmierć, potępienie, czyli wieczną zagładę, a drudzy żyją sobie wiecznie w tym ciele. No, Chyba się zgodzicie, że to się nie trzyma kupy. Pierwszy raz to kłamstwo o nieśmiertelności duszy pojawiło się w Edenie, bo mimo wyraźnego zakazu Boga, żeby Adam i Ewa, pierwsi ludzie, nie zjadali owoców z drzewa poznania dobra i zła, powiedział Bóg do nich, że tego dnia, kiedy zjesz z niego, na pewno umrzesz. O tym możemy przeczytać w Księdze Rodzaju, drugi rozdział, siedemnasty werset. No to wąż oczywiście okłamał, oszukał Ewę, mówiąc, że na pewno nie umrzecie. I o tym czytamy z kolei w Księdze Rodzaju w trzecim rozdziale, czwartym wersecie. No Ewa nie wiedzieć czemu nie posłuchała, nie posłuchała Boga, tylko jakiejś istoty innej. No ale w każdym razie no wtedy, wtedy pierwszy raz padło, padło to kłamstwo. Na pewno nie umrzeć. No i jak widać, ono po prostu w dalszym ciągu, w dalszym ciągu funkcjonuje i w dalszym ciągu jest żywe. No jeszcze raz zaznaczę, że gdyby ludzie nadal żyli po śmierci, chociażby w tym odmiennym stanie, no ale nadal żyli, no to po prostu odkupieńcza śmierć Chrystusa nie miałaby żadnego, żadnego sensu, nie byłaby w ogóle potrzebna. Bo Jezus Chrystus umarł właśnie po to, aby nam dać życie, przywrócić nam życie wieczne. Utraciliśmy je w momencie, kiedy grzech zapanował nad światem, w momencie, kiedy Adam i Ewa okazali nieposłuszeństwo. Wtedy straciliśmy życie wieczne. No i teraz, żeby je odzyskać, właśnie przyszedł na ziemię Jezus Chrystus i, i oddał swoje życie. Zatem ta doktryna no po prostu całkowicie neguje jakby sens, sens Ewangelii. I jeszcze do tego daje, daje fałszywą, fałszywą nadzieję, oszukuje ludzi, no bo każdy sobie myśli, no umrę i no jakoś to będzie. No to nie jest tak, że jakoś to będzie. Tu w tej chwili, kiedy żyjemy, my mamy walczyć o to, żeby być w oczach Bożych święci, nieskazitelni, bo później będzie za późno. Później już nie zrobimy nic. No i ostatnia niezwykle istotna kwestia, której, którą musimy sobie uświadomić, że jedynym dawcą życia, jedynym źródłem życia jest Bóg, Bóg Jahwe czy Jehowa, czyli ja jestem, oraz Jego Syn Jezus Chrystus. Wszystkie istoty w całym wszechświecie dostały życie w darze. I to życie jest podtrzymywane tylko przez Boga. Zatem My po prostu nie możemy sobie od tak przejść w inny stan świadomości, gdzieś tam sobie żyć niezależnie, bo po prostu <laughs> bez tej energii życiowej, którą daje nam Bóg, nie możemy po prostu istnieć. Także no, no mam nadzieję, że no, no otworzycie wasze serca na, na tą prawdę, bo to jest, to jest, to jest niezwykle istotna sprawa. Jeżeli to sobie uświadomimy, że to życie jest po to, abyśmy się zbliżyli do Boga, abyśmy żyli zgodnie z Jego Słowem, zgodnie z Jego przykazaniami, bo jeżeli tak nie będzie, to my po prostu umrzemy, zmartwychwstaniemy, ale zmartwychwstaniemy na potępienie. O tym mówi Ewangelia Jana, piąty rozdział, dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć, między innymi, bo tych wersetów jest cała masa. Także mam nadzieję, że, no, że zrozumiecie to i zachęcam Was do, do studiowania tematu, studiowania Biblii przede wszystkim. Na razie trzymajcie się i do następnego nagrania.
Lázaro, ven fuera. Desatadle y llevadlo.